Często ktoś mi mówi: no dobra, ale po co ja mam pracować nad swoją wymową, skoro inni mnie rozumieją? I to jest bardzo ciekawe pytanie, bo wymowa to nie tylko to, czy ktoś cię rozumie, to też to, jak cię odbiera. Wyobraź sobie prezesa dużej firmy, który na gali źle wymawia swoje nazwisko. Albo lekarza, który w telewizji tłumaczy coś pacjentom, ale robi to niewyraźnie. Czy rozumiemy te osoby? Tak. Ale czy brzmią pewnie, profesjonalnie, wiarygodnie? Już niekoniecznie. Mowa to twoja wizytówka. Tak samo jak strój, jak uścisk dłoni, czy sposób, w jaki patrzysz w oczy. Nie chodzi o perfekcję. Chodzi o spójność i pewność. Dlatego poprawna wymowa to nie fanaberia. To inwestycja w to, jak jesteś odbierany w każdej rozmowie, w każdej sytuacji. I to działa na scenie, w pracy, w zwykłej rozmowie z sąsiadem. Więc jeśli kiedykolwiek pomyślałeś, pomyślałaś, że to tylko to, czy ktoś mnie rozumie, zastanów się jeszcze raz. To narzędzie, które pracuje dla ciebie codziennie.